Współczesna Warszawa była inna, wysoka, nowoczesna, głośna. Zuzanna Stachowska, wnuczka Pawła, szła krakowskim przedmieściem z kubkiem kawy i słuchawkami w uszach. Na ulicach powiewały flagi, a w powietrzu unosił się zapach pieczonych rogali i zimnego wiatru. Dla niej jedenastego listopada był dniem wolnym od pracy. Ale tego roku coś się zmieniło. Na uczelni dostała zadanie przygotować reportaż o tym, jak jej rodzina przeżyła odzyskanie niepodległości. Znalazła w szufladzie stare pudełko, listy, fotografie, medal z orłem. Wieczorem usiadła przy biurku i zaczęła czytać. List z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ten sam, który wędrował przez trzy pokolenia, brzmiał tak świeżo, jakby napisano go wczoraj. Zuzanna wzięła płytę winylową dziadka, Mazurek Dąbrowskiego, nagrany jeszcze na szelaku, i puściła ją w laptopie. Z głośników popłynął chropowaty dźwięk, ale w nim było coś prawdziwego. Zatrzymała się przy oknie. Na dole szli ludzie z flagami. Nie krzyczeli, nie śpiewali, po prostu szli razem, spokojnie. Zuzanna pomyślała, że może właśnie o to chodziło jej pradziadkowi, o tę ciszę, w której ktoś trwa. Wzięła biało-czerwoną wstążkę i przywiązała ją do futryny okna. Światła miasta odbijały się w szybie, jakby ktoś zapalił w listopadzie nowe słońce.